I to podsumowanie tego raportu Ministerstwa Obrony Narodowej, pierwszy taki tak kompleksowy, chociaż my z perspektywy anteny TVN24 mamy eksperta Piotra Świerczka z nami od wielu lat, który bada to, co działo się w kwietniu 2010 roku i potem kolejne lata. Piotrze, witaj.
Dzień dobry Państwu, witam.
Co rzuca ci się w oczy, wsłuchując się, bo notowałeś się, widziałem przez wiele godzin. Od czego zaczniemy?
Mógłbym zacytować oczywiście Cezarego Tomczyka, kłamali i oszukiwali, ale rzeczywiście można powiedzieć, że organ publiczny państwa polskiego stwierdził jednoznacznie, że Antoni Macierewicz wraz z kierowanym przez siebie podkomisją manipulowali opinią publiczną w zakresie przyczyn katastrofy smoleńskiej. I to w końcu powiedział oficjalny organ państwa polskiego, poniekąd potwierdzając te wszystkie materiały, które przez lata publikowaliśmy w tym zakresie. Padło dosyć jasne zdanie. To, co robił Antoni Macierewicz i jego ludzie, było jawnym poświadczeniem nieprawdy w dokumentach. I to ma trochę odniesienie do tych wszystkich zarzutów, 41 wniosków do prokuratury, które mają przerodzić się w zarzuty. No bo to jest złamanie prawa. Innymi słowy, jeśli Antoni Macierewicz dysponował wiedzą, co zostało podczas tej prezentacji wykazane, że w Smoleńsku doszło do katastrofy, a mimo to lansował tezę o wybuchach na pokładzie samolotu, to znaczy, że złamał prawo, bo jako urzędnik poświadczył nieprawdę w dokumentach państwowych.
Wiele też tych dokumentów było schowanych w biurku. Też używałeś takiego porównania, które później zostało zastosowane.
Ja się uśmiecham, bo ta przenośnia, ja się często nią posługiwałem, że jestem ciekawy, co jeszcze Antoni Macierewicz chowa w swoim biurku, co pozamykał w swoich szufladach.
Tak.
Jak dzisiaj usłyszałem, że to wcale nie była przenośnia, to była prawda, no to się lekko uśmiechnąłem, bo rzeczywiście był taki fragment, w którym opisywano, że dosłownie w biurku Antoniego Macierewicza, w gabinecie przy ulicy Kolskiej 13, gdzie mieściła się siedziba podkomisji, znajdowały się dokumenty, które były syntetycznym podsumowaniem prac badawczych, podsumowaniem, które wskazywały na katastrofę, a nie na zamach, do którego miałoby dojść w Smoleńsku. Innymi słowy, to podsumowanie było streszczeniem prac kilku ekspertów, pana Prothero, Magnussona, Lili i pana Taylora, czterech zagranicznych ekspertów, Szwedów i Brytyjczyków, dotyczących tego, że w Smoleńsku doszło do zwykłej katastrofy. I Antoni Macierewicz trzymał ten raport, to streszczenie cały czas w swoim biurku, ale publicznie cały czas mówił o zamachach,
No tych właśnie wątków związanych z katastrofą było bardzo dużo, które były ukrywane.
o wybuchach.
Bardzo często tutaj padło słowo kłamstwo, które No, już nie chcę powiedzieć, że w nieprawdę było społeczeństwo wprowadzane przez wiele lat, ale kłamstwo, którym posługiwał się Antoni Macierewicz.
Tak, wydaje mi się, że mi bliższe są oczywiście dokumenty i oczywiście możemy teraz mówić o tym, że cały czas, złośliwie rzecz ujmując, mógłbym powtórzyć to pytanie, które przez 2 lata zadawałem Antoniemu Macierewiczowi, teraz mógłbym je powtórzyć w stronę Cezarego Tomczyka, czy też ministra obrony Władysława Kosiniaka-Kamysza, gdzie jest cały raport NIAR, bo prawda jest taka, ten raport ma 3000 stron. I oczywiście ja rozumiem, że politycy mogą się teraz powoływać na nasz materiał i to, że zawiesiliśmy streszczenie tego raportu przetłumaczone przez tłumacza biegłego na naszych stronach internetowych, ale ja jestem dziennikarzem. Ja oczekiwałem, że państwo polskie przedstawi mi komplet oryginalnych dokumentów i że każda osoba, łącznie z politykami PiSu, słyszeliśmy ten apel na samym końcu, że powinni wykluczyć Antoniego Macierewicza i odciąć się od jego tez, to ja oczekiwałbym, że żeby mieć absolutnie bezstronny wgląd w tą sprawę, powinny być jawne te dokumenty i padła deklaracja, że będzie zmieniane w tej kwestii prawo i że być może uzyska się zgodę sądu na taką publikację, no ale my tych dokumentów jednak wciąż nie mamy.
To czego ty byś oczekiwał teraz? Co powinno się wydarzyć teraz?
No właśnie ten zespół powinien zwrócić się do Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego z siedzibą w Poznaniu o odtajnienie wszystkich oryginalnych dokumentów. Wiem, że niedawno ten zespół pułkownika Leszka Błacha otrzymał ze Stanów Zjednoczonych, z Uniwersytetu Wichita, z Instytutu NIAR, który sformułował bardzo dużą ekspertyzę za 8 milionów złotych publicznych pieniędzy. Jeżeli ten zespół otrzymał ten cały oryginał, te 3000 stron, przypomnę, Antoni Macierewicz pokazał tylko 1500 stron, to jeżeli oni to mają, to powinni jak najszybciej zwrócić się o to, żeby ten raport mógł być udostępniony. Christopher Prothero, którego nagrałem, materiał powtarzaliśmy wczoraj w Czarno na Białym, też oczekiwał tego, a przypomnijmy, że ciąży na nim klauzula poufności, że organ publiczny ujawni jego raport i pokaże je polskiemu społeczeństwu. Ja dlatego, jeszcze raz to powtarzam, zwracam uwagę na oryginały. I co mnie zainteresowało w tej prezentacji, to są maile, czyli ta korespondencja, która wewnętrzna, która krążyła pomiędzy członkami podkomisji, bo ona też wskazuje na to, że świadomie dążono do jednego podstawowego wniosku. W Smoleńsku miało dojść do zamachu, do eksplozji. I to wynika trochę z tych maili, które prezentował Cezary Tomczyk. Ja wciąż mi to brzęczy w uszach. Jeden mail Wiesława Biniendy do przewodniczącego podkomisji Antoniego Macierewicza, który sugeruje, że trzeba się pozbyć tego głównego problemu, jaki stoi na przeszkodzie, by udowodnić zamach, czyli tej smoleńskiej brzozy. To drzewo, to wampir, nie można go zatłuc. I co dowodzi tego, że podkomisja świadomie pozbywała się dowodów, które stały w sprzeczności wobec tezy zamachowej.
No tylko trudno dostosować tezę wobec faktów, które są potwierdzone przez ekspertów, przez wojskowych.
No oczywiście w tej całej prezentacji były też rzeczy arcyciekawe, jak kontakt Antoniego Macierewicza z obywatelem Federacji Rosyjskiej Aleksandrem Glaskowem.
Przekazanie nośnika USB.
Choć minister Cezary Tomczyk nie potrafił odpowiedzieć jasno na pytanie, czy ten kontakt był inspirowany przez służbę, obcy wywiad, kim był naprawdę ten człowiek i co znajdowało się dokładnie na tym pendrive'ie.
Podkreślę tylko, że zgłoszono to 5 dni po.
Padło takie ogólne sformułowanie, że to nie były informacje wiarygodne, ale były na rękę Antoniemu Macierewiczowi w zakresie tej teorii zamachowej. Ten obywatel nigdy nie został zatrzymany. Przekroczył przejście piesze z obwodem królewieckim kilka dni po spotkaniu z Antonim Macierewiczem. Antoni Macierewicz też z opóźnieniem poinformował służbę kontrwywiadu wojskowego na temat tego spotkania. Oczywiście moglibyśmy teraz mówić o innych smaczkach. Cały czas uśmiechałem się na myśl o tym, że żona Antoniego Macierewicza z koleżanką dokonywała ostatecznych poprawek raportu podkomisji przed jego oficjalną publikacją. To był sierpień 2021 roku.
Spodziewasz się, mimo tego raportu, mimo pieczęci Ministerstwa Obrony Narodowej, jeszcze podważania tego ze strony Antoniego Macierewicza?
No to teraz będę złośliwy i powiem tak. Szkoda, że przez 30 minut na początku tej prezentacji wypowiadał się minister obrony narodowej i zanim doszło do wypowiedzi ekspertów, on zdążył dostać chrypkę. Obawiam się, że zostanie to wykorzystane przeciwko zespołowi, który składał się z wojskowych i osób fachowców, bo zostało opatrzone to szyldem politycznym. Innymi słowy, 30 minut wstępu polityka, ministra obrony narodowej, potem kolejny polityk. Choć Cezary Tomczyk był, że tak powiem, występował tutaj w roli pewnego rodzaju recenzenta tej pracy, dokonał pewnego streszczenia, bardzo sprawnie to wyszło, z tego dużo się dowiedzieliśmy, ale na końcu znowu dwóch polityków, którzy odpowiadają na pytania. Jeszcze raz, jeśli chcemy to odrzeć z polityki, z takiej emocji politycznej, to oprócz wypowiedzi tych ekspertów powinniśmy dysponować oryginalnymi dokumentami i wtedy, cytując maila Wiesława Biniendy do Antoniego Macierewicza, wtedy rzeczywiście moglibyśmy zabić tego wampira.
Piotrze, oglądałeś to przez wiele godzin, od lat się tym zajmujesz, ale teraz o godzinie 14, jak ktoś włącza już po tym spotkaniu z przedstawicielami Ministerstwa Obrony Narodowej, z przedstawicielami Wojska Polskiego i zastanawia się, co się pojawiło w tym raporcie, gdzie jesteśmy dzisiaj z tą wiedzą, czy jest coś nowego, czy co powinniśmy zapamiętać, to jak byś to podsumował?
Na pewno państwo polskie przyznało, że Antoni Macierewicz wyrządził krzywdę polskiemu społeczeństwu, manipulując jego wiedzą w zakresie katastrofy smoleńskiej, lansując teorię zamachów i okłamując polskie społeczeństwo na temat tego, że w Smoleńsku mieliśmy do czynienia ze zwykłą katastrofą. Antoni Macierewicz był w pełni świadomy tego, przynajmniej od roku 2019, kiedy otrzymał część raportów, że okłamuje opinię publiczną w zakresie smoleńskiej katastrofy, w zakresie tego wypadku. I to jest właściwie najważniejsze przesłanie. Państwo polskie, organ publiczny w końcu to potwierdził. I to jest w zasadzie najważniejsze.
Co będzie miało prawdopodobnie konsekwencje prawne. No na razie mówię prawdopodobnie, bo te zawiadomienia dopiero do prokuratury zostaną przekierowane. Ponad 40 takich zgłoszeń.
Zawsze będziemy mogli oczywiście zwracać uwagę na te detale. Ja wciąż mogę zwracać uwagę na detal, który na mnie też zrobił wrażenie, że ta słynna wypowiedź Franka Taylora, jednego ze specjalistów, którzy pracowali na rzecz podkomisji, to był Brytyjczyk. Rzeczywiście w 2018 roku on powiedział, że kiedy członkowie podkomisji przedstawiali mu papierowe modele uszkodzeń kadłubu Tupolewa, to on powiedział, że rzeczywiście to jest dowód na eksplozję. Tylko że i Antoni Macierewicz wielokrotnie tą wypowiedzią żonglował, przypominał ją, prawicowe media bardzo mocno się na nią rzuciły i przez wiele lat ją powtarzały. Tylko że Frank Taylor już rok później, kiedy zapoznał się z całością materiałów, się z tego wycofał i zabronił używania tej wypowiedzi, zarówno podkomisji, jak i w ogóle przekazywania jej na zewnątrz. To nie przeszkodziło Antoniemu Macierewiczowi lansować dalej teorii zamachowej. Z 6 specjalistów, w tym jednej instytucji zagranicznej, które zostały wynajęte przez podkomisję, 5 powiedziało w Smoleńsku nie doszło do zamachu. To była katastrofa. A mimo to, powtarzam to cały czas, Antoni Macierewicz cały czas wpierał polskiemu społeczeństwu, że mieliśmy do czynienia z zamachem i eksplozjami na pokładzie samolotu.
Próbując jeszcze dokonywać pewnych testów, tak, to też zostało tutaj mocno uwypuklone, również nie tylko takimi materiałami, które u ciebie już widzieliśmy również, ale
Tak, to mówisz o kolejnej ciekawostce, rzeczywiście o niej zapomniałem. Jest taki fragment z eksperymentów, które przeprowadzała podkomisja. Chodziło o to, żeby na jednym z modeli samolotu w trakcie lotu tego modelu w powietrzu oderwać mu końcówkę skrzydła i zobaczymy, co z tym modelem się stanie, bo może to nam da odpowiedź, co się mogło wydarzyć w Smoleńsku. I ja cały czas żyłem tym filmem, pamiętałem go oczywiście z raportów podkomisji. On rzeczywiście dosyć długo trwał, ten samolot był stabilny po urwaniu tej końcówki skrzydła. Co się okazuje? Podkomisja zwolniła tą końcówkę tego filmu po odcięciu tej końcówki skrzydła, tak żeby samolot leciał dalej prosto. Na oryginalnym filmie samolot zaczyna przekrzywiać się w lewo, bo traci część siły nośnej na tym skrzydle.
Nieprawdopodobny jest to przykład. Łącznie to było ponad 80 milionów złotych. Zresztą tych szczegółów finansowych też było bardzo dużo, tej odpowiedzialności.
Ja jestem sceptyczny co do tej kwoty. Jeśli pytasz mnie o to, co o niej sądzę, to powiedziałbym tak. Dobrze. Przywiązywałbym się do tych 34 milionów, czyli kosztów funkcjonowania podkomisji, kosztów sporządzenia raportów zagranicznych, ale naprawdę, jeśli wyceniamy teraz po wielu latach Tupolewa, który, zaznaczam, nie może latać już w żadnym kraju europejskim, bo nie spełnia norm emisji, hałasu i tak dalej, na kwotę 47 milionów. Właściwie wtedy już, w tamtych latach, były tylko dwa państwa, które były zainteresowane zakupem i były to państwa azjatyckie, bo tam jedynie ten samolot mógł latać, to były chyba Indie, Pakistan i jeszcze jakiś kraj azjatycki. To już wtedy nawet ludzie z Agencji Mienia Wojskowego, którzy zajmowali się sprzedażą tego samolotu, wyceniali go tak realnie na 20 milionów złotych. Więc dopisywanie tej kwoty zniszczenia samolotu na 47 milionów, gdybym miał się do czegoś przyczepić, byłbym znacznie ostrożniejszy w całościowym formułowaniu, że całościowy koszt, czy też strata wynikająca z działań podkomisji to aż 81 milionów złotych, bo ten samolot, że tak powiem, koszt tego samolotu mi trochę tutaj w tym raporcie zgrzyta.
Ale samo funkcjonowanie podkomisji 34,5 miliona złotych zostało to wyszczególnione. 2 miliony złotych na ochronę Antoniego Macierewicza, około 17 milionów złotych na ekspertyzy i 12,5 miliona na wydatki osobowe podkomisji.
Bezdyskusyjna.
To tyle, jeżeli chodzi o liczby, ale liczą się fakty, o których zawsze opowiada na antenie TVN24 Piotr Świerczek. Piotrze, bardzo dziękuję.